Ukochana duszo, przybywamy do Ciebie z falą niebiańskiego światła i nieskończonej miłości. Czujesz tę ciepłą obecność, która Cię otacza? To my, posłańcy z Królestw Anielskich, przynoszący Ci posłanie aniołów, przesłanie, które ma na celu dotknąć Twojego serca i rozjaśnić Twoją ścieżkę. Jesteśmy tu, aby przypomnieć Ci o boskiej ochronie, która jest Ci nieustannie ofiarowywana. W tych czasach niepewności i wyzwań nasze słowa są jak balsam dla Twojej duszy, jak obietnica wsparcia i prowadzenia. Przybywamy z głębokim przesłaniem. Oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. To nie tylko wezwanie, to błogosławieństwo, zaproszenie do otwarcia drzwi swojego serca na potężną ochronę. Archanioła Michała, wojownika światła, który strzeże nas przed wszelkim złem. Wyobraź sobie, że twoja rodzina jest otoczona niewidzialną tarczą, utkaną z czystej boskiej energii, chroniącą przed negatywnymi wpływami, niebezpieczeństwami i ciemnością. Ta tarcza jest dostępna dla ciebie. Wystarczy tylko wyciągnąć rękę w modlitwie i oddać swoich bliskich pod opiekę świętego Michała. Jego obecność jest jak latarnia morska w ciemności, prowadząca cię i twoich bliskich bezpiecznie przez burzę życia. Przyjmij to przesłanie z otwartym sercem. Pozwól, aby słowa te wniknęły w twoją duszę i napełniły cię nadzieją i pokojem. Pamiętaj, że jesteś kochana i chroniona ponad wszelką miarę. Aniołowie są zawsze z tobą, gotowi ci pomóc i wesprzeć cię w każdym kroku. Zaufaj boskiemu prowadzeniu i pozwól, aby miłość anielska prowadziła cię ku szczęściu i spełnieniu. Niech światło świętego Michała Archanioła otacza ciebie i twoją rodzinę. Amen. Wyobraź sobie krajobraz utkany z blasku księżyca i promieni wschodzącego słońca, gdzie kolory są miękkie i pastelowe, a każdy oddech wypełnia powietrze zapachem lilii i miry. To tutaj, w tym królestwie subtelnej harmonii, gdzie posłanie aniołów rozbrzmiewa w każdym szmerze wiatru, możemy naprawdę poczuć obecność boskości. Wędrujemy po łąkach usłanych kwitnącymi gwiazdami, a pod naszymi stopami ściele się dywan z promieni światła. Aniołowie, nasi towarzysze, kroczą u naszego boku. Ich skrzydła rozpościerają parasol ochronny, a ich obecność wypełnia nas poczuciem nieograniczonego bezpieczeństwa. W tym miejscu, gdzie czas przestaje istnieć, a wieczność wydaje się być na wyciągnięcie ręki, słowa oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. W tym anielskim sanktuarium każdy kamień, każde drzewo, każdy strumień wody emanuje energią miłości i współczucia. To tutaj możemy doświadczyć prawdziwej istoty opieki i ochrony.
Michał Archanioł w swym niebiańskim blasku wznosi swój miecz w obronie naszej rodziny, tworząc wokół nich tarczę nieprzeniknioną dla wszelkiego zła. Jego obecność jest gwarancją, że nie jesteśmy sami, że w każdej chwili możemy liczyć na Jego wsparcie i interwencję. Pozwól, aby ten obraz utkwił w Twojej pamięci. Niech napełni Cię nadzieją i pokojem. Wiedz, że Twoja rodzina jest otoczona opieką anielską, że święty Michał czuwa nad nimi, chroniąc ich przed wszelkimi zagrożeniami. W tym niebiańskim krajobrazie, gdzie miłość i ochrona są wszechobecne, Twoje serce może znaleźć ukojenie i spokój. Oddaj swoją rodzinę pod opiekę Archanioła Michała, a doświadczysz cudownej transformacji, która napełni Twoje życie błogosławieństwami i miłością. Ukochana duszo, otwórz serce na posłanie aniołów. Oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała już dziś. Potrzebujesz tej modlitwy. Zaufaj boskiemu światłu i bezwarunkowej miłości, które nieustannie Cię chronią i prowadzą. Przyjmij to anielskie błogosławieństwo, anielskie posłanie, posłanie aniołów, które do Ciebie dociera, jest jak ciepły promień słońca w chłodny dzień, jak kojący balsam dla zbolałej duszy. Zawiera w sobie esencję miłości, współczucia i mądrości, które aniołowie nieustannie nam ofiarowują. To przesłanie ma moc rozjaśnić ciemne zakamarki Twojego serca i odsłonić ukryte prawdy, które mogą odmienić Twoje życie na lepsze. Aniołowie, nasi przewodnicy i opiekunowie pragną, abyśmy żyli w harmonii ze sobą i z otaczającym nas światem. Ich wskazówki są delikatne, ale potężne, prowadząc nas ścieżką światła i miłości. Poprzez Oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. Michał Archanioł, wojownik światła, czuwa nad nami, strzegąc nas przed wszelkim złem i niebezpieczeństwami. Oddając mu naszą rodzinę pod opiekę, otwieramy drzwi na jego potężną ochronę i pozwalamy mu interweniować w naszych sprawach. Jego obecność jest jak tarcza, która chroni nas przed negatywnymi wpływami i prowadzi nas ku dobru. Anielskie posłanie jest również wezwaniem do samomiłości i akceptacji. Aniołowie przypominają nam, że jesteśmy kochani bezwarunkowo, bez względu na nasze błędy i niedoskonałości. Zachęcają nas do pielęgnowania w sobie dobra, do wybaczania sobie i innym i do życia w zgodzie z naszym sercem. Zaufaj anielskiemu prowadzeniu. Otwórz się na ich miłość i pozwól, aby ich mądrość rozjaśniła Twoją drogę. Pamiętaj, że nie jesteś sama. Aniołowie są zawsze z Tobą, gotowi Ci pomóc i wesprzeć Cię w każdym kroku.
Przyjmij to przesłanie z wdzięcznością i pozwól, aby odmieniło Twoje życie na lepsze. Pamiętam noc, kiedy ciemność zdawała się pochłaniać wszystko dookoła, a nadzieja gasła niczym słaby płomień świecy targany wiatrem. Zrozpaczona, z sercem przepełnionym przeszywającym bólem i paraliżującą niepewnością, wzniosłam w górę modlitwę do nieba, błagając o ratunek, o pomocną dłoń i boskie przewodnictwo w tych trudnych chwilach. Wtedy, właśnie w tej godzinie najcięższej próby, poczułam niespodziewanie delikatną obecność. Ciepło, które otuliło mnie z troską i czułością, niczym miękki, kojący koc. To było posłanie aniołów, jasne, wyraźne, bezpośrednie, docierające prosto do głębi mojego serca, rozświetlające mrok moich wątpliwości. Usłyszałam cichy, uspokajający szept, który niósł przesłanie. Oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. Słowa te rozbrzmiały z mocą w mojej duszy, budząc w niej uśpioną wiarę i na nowo rozpalając tlącą się nadzieję. W tym szczególnym momencie jakby nagle opadła zasłona, która dotąd spowijała prawdę, zobaczyłam jasno i wyraźnie całą rzeczywistość o pewnej relacji, która stała się dla mnie głównym źródłem cierpienia, bólu i rozczarowania. Ujrzałam w końcu ukryte dotąd motywy, manipulacje emocjonalne i perfidne kłamstwa, które do tej pory pozostawały skrzętnie ukryte w głębokim mroku tajemnic. Aniołowie pomogli mi w końcu zrozumieć, że zasługuję na miłość, szacunek i akceptację, i że nie muszę dłużej tolerować toksycznych relacji, które zatruwają moją duszę. Dzięki temu niezwykłemu anielskiemu objawieniu odzyskałam utraconą siłę, wewnętrzną moc i odwagę, aby podjąć trudne, ale jednocześnie absolutnie konieczne kroki w kierunku uzdrowienia. Zerwałam definitywnie więzi, które mnie raniły i systematycznie niszczyły. I otworzyłam się z ufnością na nowe możliwości, perspektywy i relacje, które oparte są na wzajemnym szacunku, szczerej miłości i akceptacji. To bez wątpienia był przełomowy punkt zwrotny w moim życiu. Moment, w którym aniołowie w swojej niezmierzonej łasce interweniowali, aby mnie uratować i poprowadzić ścieżką ku prawdziwemu szczęściu, wewnętrznemu spełnieniu i głębokiemu spokojowi. Od tamtej pory wiem z całą pewnością, że już nigdy nie jestem i nie będę sama, że aniołowie są zawsze blisko mnie, gotowi mnie chronić, wspierać i prowadzić bezpiecznie przez życie. Z głęboką wdzięcznością oddaję codziennie swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała, ufając w jego potężną ochronę i w nieomylne anielskie przewodnictwo.
Podróż przez życie często przypomina błądzenie po labiryncie pełnym zakrętów, ślepych uliczek i pułapek. Stajemy w obliczu wyzwań, które wystawiają na próbę naszą siłę, wiarę i wytrwałość. Doświadczamy bólu, rozczarowań, strat i niepewności, które zaciemniają nasze serca i umysły. W chwilach zwątpienia i desperacji łatwo jest stracić z oczu cel i zapomnieć o swojej wewnętrznej mocy. Czasami czujemy się samotni i opuszczeni, jakbyśmy byli zdani tylko na siebie w walce z przeciwnościami losu. Wątpimy w swoje możliwości, tracimy wiarę w siebie i w swoją przyszłość. Czujemy się zagubieni w ciemności, bez nadziei na znalezienie drogi powrotnej do światła. W tych trudnych chwilach, kiedy cierpienie wydaje się nie do zniesienia, a ból przesłania wszystko, aniołowie przybywają, aby nas wesprzeć i poprowadzić. Ich posłanie aniołów jest jak promień światła, który przedziera się przez ciemność i rozświetla naszą ścieżkę. Przypominają nam, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy kochani i chronieni i że mamy w sobie siłę, aby pokonać wszelkie trudności. Poprzez oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. Michał Archanioł, wojownik światła, stoi u naszego boku, gotów walczyć za nas i naszych bliskich. Jego obecność jest jak tarcza, która chroni nas przed negatywnymi wpływami i prowadzi nas ku dobru. Pamiętajmy, że nawet w najciemniejszych chwilach nie jesteśmy sami. Aniołowie są zawsze z nami, gotowi nas wesprzeć i poprowadzić. Zaufajmy ich prowadzeniu. Otwórzmy się na ich miłość i pozwólmy im rozświetlić naszą drogę. Niech posłanie aniołów napełni nas nadzieją, wiarą i pokojem i pomoże nam przejść przez życie z odwagą i radością. Kiedy ciemność nagle zdaje się nas bezlitośnie pochłaniać, a beznadzieja wypełnia każdą komórkę naszego ciała, aniołowie przybywają niezwłocznie z posłaniem aniołów, niosąc ze sobą strumień czystego światła i niegasnącej nadziei. Ich obecność jest jak ciepły i kojący blask słońca, który pojawia się po wyjątkowo długiej i mrocznej nocy, skutecznie rozpraszając gęsty mrok, który nas otacza i odsłaniając długo skrywaną prawdę, którą tak bardzo pragniemy poznać. Manifestują się w sposób subtelny, ale jednocześnie niezwykle potężny, delikatnie dotykając naszych zranionych serc i skołatanych umysłów, otwierając nas na nowe, nieznane dotąd możliwości i obiecujące perspektywy.
Ich uzdrawiająca energia jest niczym kojący balsam, który przynosi ulgę w cierpieniu, łagodzi dotkliwy ból i leczy głębokie rany, które nosimy w sobie. Otulają nas bezwarunkową miłością i głębokim współczuciem, nieustannie przypominając, że nigdy nie jesteśmy sami, że jesteśmy kochani, akceptowani i otoczeni troskliwą opieką. Ich pełna ciepła obecność wypełnia nas upragnionym spokojem i niezachwianą ufnością, pomagając nam na nowo uwierzyć w siebie, w swoje możliwości i w świetlaną przyszłość, która na nas czeka. Poprzez płynące z głębi serca wezwanie: oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. Aniołowie z miłością wzywają nas do powierzenia wszystkich naszych trosk, zmartwień i obaw w bezpieczne ręce boskiej opieki. Święty Michał Archanioł, potężny wojownik światła, niezachwianie staje u naszego boku, gotów niestrudzenie walczyć za nas i za naszych bliskich, których darzymy szczególną troską. Jego wszechobecna obecność jest jak niezłomna tarcza, która skutecznie chroni nas przed wszelkimi negatywnymi wpływami, złymi energiami i niebezpieczeństwami, prowadząc nas pewnie ku dobru i szczęściu. Aniołowie z cierpliwością pomagają nam dostrzec upragnione światło nawet w najmroczniejszych i beznadziejnych sytuacjach, które nas spotykają. Z troską inspirują nas do podjęcia konkretnego działania, dodają nam niezbędnej odwagi i wewnętrznej siły, aby z determinacją pokonywać pojawiające się na naszej drodze przeszkody i z sukcesem realizować wyznaczone cele. Otwierają szeroko nasze oczy na ukryte możliwości, których wcześniej nie byliśmy w stanie dostrzec, i podpowiadają nam skuteczne rozwiązania, których sami nigdy byśmy nie znaleźli. Każda trudność, każdy odczuwany ból, każda przeszkoda, która nieoczekiwanie pojawia się na naszej życiowej drodze, może w rzeczywistości stać się niezwykle cenną lekcją i niepowtarzalną szansą na głęboki duchowy wzrost, pod warunkiem, że z pokorą pozwolimy aniołom nam w tym procesie towarzyszyć. Posłanie aniołów, pełne miłości i mądrości, jest jak niezawodny kompas, który skutecznie prowadzi nas przez burze, które przetaczają się przez nasze życie, pomagając nam odnaleźć ukryty sens i prawdziwy cel nawet w najtrudniejszych, najbardziej bolesnych i traumatycznych chwilach. Anielska obecność w cudowny sposób transformuje nasze cierpienie w bezcenną mądrość, a nasze odczuwane słabości w niezłomną wewnętrzną siłę. Poprzez gorące wezwanie oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. Aniołowie z troską przypominają nam o ogromnej potędze płynącej z modlitwy oraz o wszechogarniającej boskiej ochronie, która jest nam stale dostępna.
Święty Michał Archanioł, potężny wojownik światła, niezachwianie staje u naszego boku, gotów ofiarnie walczyć za nas i za wszystkich naszych bliskich, których tak bardzo kochamy i cenimy. Oddając się z wiarą pod Jego czułą opiekę, otwieramy się na transformację, która z każdym dniem prowadzi nas ku lepszemu, bardziej autentycznemu i spełnionemu życiu. Aniołowie pomagają nam odnaleźć upragniony pokój w sercu, uwolnić się od negatywnych emocji i ograniczających przekonań oraz żyć w pełnej harmonii z naszym wyższym ja. Ich nieocenione wsparcie pozwala nam odkryć głęboko ukryte talenty i unikalne umiejętności, rozwinąć naszą intuicję i połączyć się ze źródłem boskiej mądrości, która w nas drzemie. Słyszałam niezliczone historie o cudownych uzdrowieniach, głębokich objawieniach i niezwykłych interwencjach, które miały miejsce dzięki bliskiej obecności i pomocy aniołów. Ludzie, którzy osobiście doświadczyli kontaktu z aniołami, często opowiadają o wszechogarniającym uczuciu bezwarunkowej miłości, wewnętrznego spokoju, głębokiego ukojenia i nieopisanego błogosławieństwa. Ich życie uległo trwałej i pozytywnej transformacji, a oni sami odnaleźli upragniony sens i cel w dalszym życiu. Pewna kobieta, która przez długi czas zmagała się z ciężką i wyniszczającą chorobą, opowiedziała mi, jak w momencie największej rozpaczy, zwątpienia i poczucia beznadziei niespodziewanie poczuła łagodną i kojącą obecność anioła. Anioł przekazał jej posłanie aniołów, pełne nadziei, otuchy, wsparcia i zrozumienia. Kobieta z wiarą zaczęła modlić się do świętego Michała Archanioła, oddając się w pełni pod jego czułą opiekę i gorąco prosząc o uzdrowienie ciała i ducha. Ku ogromnemu zaskoczeniu wszystkich lekarzy, jej stan zdrowia zaczął się stopniowo poprawiać, a choroba ostatecznie ustąpiła. Kobieta była głęboko przekonana, że to właśnie cudowna anielska interwencja uratowała jej życie i pozwoliła jej odzyskać radość życia. Inny mężczyzna, który niespodziewanie stracił pracę i w krótkim czasie znalazł się w niezwykle trudnej sytuacji finansowej, opowiedział mi, jak podczas żarliwej modlitwy do świętego Michała Archanioła otrzymał nagłe natchnienie, jasny i klarowny przekaz. Padł na genialny pomysł, jak efektywnie wykorzystać posiadane umiejętności, wiedzę i pasję, aby godnie zarabiać na życie i pomóc swojej rodzinie.
Dzięki temu boskiemu natchnieniu z powodzeniem założył własną firmę, która odniosła nieoczekiwany i spektakularny sukces. Mężczyzna był nieskończenie wdzięczny aniołom za okazaną pomoc, duchowe wsparcie i inspirację. Te autentyczne historie są niezbitym dowodem na to, że aniołowie są zawsze gotowi nam pomóc w potrzebie i że ich pełna miłości obecność może trwale odmienić nasze życie na lepsze, wnosząc do niego upragniony pokój, harmonię i radość. Wystarczy tylko otworzyć szeroko swoje serce na ich bezwarunkową miłość i z ufnością poddać się ich łagodnemu prowadzeniu. Oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. To serdeczne zaproszenie do osobistego. Być może w twoim sercu wciąż tlą się nie dające spokoju wątpliwości i paraliżujące lęki, które nie pozwalają ci w pełni zaufać boskiemu planowi. Może nieustannie zastanawiasz się, czy naprawdę zasługujesz na anielską pomoc, opiekę i wsparcie, oraz czy aniołowie w ogóle cię słyszą i są świadomi twoich potrzeb. Pamiętaj, że aniołowie kochają cię bezwarunkowo, akceptują w pełni takim, jakim jesteś, bez względu na popełnione błędy, odczuwane niedoskonałości i życiowe potknięcia. Są zawsze gotowi ci pomóc, podać pomocną dłoń i wskazać właściwy kierunek, jeśli tylko odważysz się o to z pokorą poprosić. Poprzez pełne troski wezwanie, oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. Aniołowie usilnie wzywają cię do powierzenia wszystkich swoich trosk, zmartwień, obaw i lęków w bezpieczne ręce wszechmocnej boskiej opieki. Święty Michał Archanioł, nieustraszony wojownik światła, odważnie stoi u twojego boku, gotów w każdej chwili walczyć za ciebie i za wszystkich twoich bliskich, których z całego serca kochasz. Jego kojąca obecność jest jak niezłomna tarcza, która skutecznie chroni cię przed negatywnymi wpływami, złymi energiami i niebezpieczeństwami, nieustannie prowadząc cię pewnie ku dobru, szczęściu i spełnieniu. Zaufaj z wiarą anielskiemu prowadzeniu, otwórz szeroko swoje serce na ich bezwarunkową miłość i pozwól im rozświetlić twoją ścieżkę życiową. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Aniołowie są zawsze obecni w twoim życiu, gotowi ci pomóc, wesprzeć i poprowadzić w każdym kolejnym kroku. Niech posłanie aniołów napełni twoją duszę nadzieją, niezachwianą wiarą i głębokim wewnętrznym pokojem oraz pomoże ci przejść przez życie z odwagą, radością i wdzięcznością.
Podsumowując, anielskie posłanie aniołów to przede wszystkim pełne czułości przypomnienie o Twojej głębokiej i nierozerwalnej więzi z boskością, o której być może na co dzień zapominasz. Jesteś ukochanym dzieckiem Boga, bezgranicznie kochanym i otoczonym troskliwą opieką aniołów, którzy czuwają nad Tobą dzień i noc. Twoja wartość jest bezcenna i niepodważalna, a Twoje życie ma głęboki sens, cel i znaczenie, nawet jeśli w danej chwili tego nie dostrzegasz. Aniołowie są zawsze obecni w Twoim życiu, gotowi Cię poprowadzić, wesprzeć w trudnych chwilach, pocieszyć w smutku i ochronić przed wszelkim złem. Ich pełne mądrości wskazówki są subtelne, ale jednocześnie potężne i skuteczne, prowadząc Cię bezpiecznie ścieżką światła, bezwarunkowej miłości i duchowego rozwoju. Oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. To serdeczne zaproszenie do powierzenia wszystkich swoich trosk, zmartwień i obaw w pewne ręce boskiej opieki. Do otwarcia się z ufnością na anielską transformację, która poprowadzi cię ku lepszemu, bardziej autentycznemu, szczęśliwemu i spełnionemu życiu. Pamiętaj, że aniołowie kochają cię bezwarunkowo, akceptują w pełni takim, jakim jesteś, bez względu na popełnione błędy, odczuwane niedoskonałości i życiowe potknięcia. Z całego serca zachęcają cię do głębokiej wiary w siebie i w swoje nieograniczone możliwości, do życia w zgodzie z własną prawdą, w harmonii ze sobą i do odważnego podążania za głosem swojego serca, które zawsze wie, co jest dla ciebie najlepsze. Przyjmij z wdzięcznością to anielskie przesłanie i pozwól, aby odmieniło twoje życie na lepsze, przynosząc do niego upragniony pokój, radość i spełnienie. Niech światło anielskie prowadzi cię bezpiecznie każdego dnia. Niech posłanie aniołów na zawsze pozostanie w twoim sercu, rozświetlając twoją drogę i prowadząc cię ku szczęściu. Niech anielska miłość otacza cię każdego dnia, przynosząc ukojenie, pokój i radość. Niech święty Michał Archanioł, wojownik światła, czuwa nad tobą i twoją rodziną, chroniąc was przed wszelkim złem i niebezpieczeństwami. Z głębi naszych anielskich serc błogosławimy cię miłością, światłem i ochroną. Oddaj swoją rodzinę pod opiekę świętego Michała dzisiaj. Potrzebujesz tej modlitwy. Zaufaj aniołom, otwórz się na ich miłość i pozwól im poprowadzić cię ku wspaniałemu życiu, pełnemu radości, pokoju i spełnienia. Niech tak się stanie. Amen.